Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Król minecrafta. Dzisiaj będziemy sobie robili pokoje dla naszego Cichego, ale nastawiało mi się tych pochodni, dla Cichego i dla mnie, bo Olaf nie wiem, czy tu będzie mieszkał, szczerze. Olafa bardzo długo nie widziałem na tym serwerze, ale jest szansa, że dołączy, także zachęcam was do subskrypcji kanału, bo jak ktoś nie subskrybuje, no to źle, to źle. Dlaczego tu w ogóle nie ma takiego czegoś tutaj? Brak symetrii. Trzeba to naprawić. No, dobra. Dzisiaj budujemy pokoje. Za głośno mam Minecrafta, muszę sobie ściszyć głos. Dobra. Lecimy do góry, do góry, do góry. Naprawić to. Nie, bo nie wiem, tak nie może być po prostu. Oczywiście już mnie zaczynają strzelać. O, tutaj za chwilę kolejny leveli, więc no bez ja. Tyle tego na mnie. Dobra, to ja tego nie naprawiam. Po odcinku to naprawię. Jeżeli tak... O nie, ja nie mam spodni już. O nie, schodzą tu. Dobra. Zginiemy. To jest oczywiście proste, zbyt proste, żeby to... Jakich ten zrobiłem. Wiadomo, że trochę nagrifowałem terenu, ale to się posprząta. Dobra, trzeba tutaj... Ale nagrifowałem teraz teren. Dobra, ale rozwalimy ich. Chciałem dzisiaj robić pokój, no widzicie. Czasami sytuacja tego wymaga. Ile tam na mnie się zombiaków rzuciło? Ojej, nieprawdopodobne. Dobra, rozwalam go. Okej. Dobra. A nie, kilof mi siadł. A ile ten ma użyć? 8. Niedobrze. Pewnie nam się coś skończy kilof. Nawet nie zdążymy tego rozwalić, tak? Za chwilę się skończy.
O, dzisiaj nic nie idzie na naszą korzyść. Dobra, to po odcinku sobie naprawimy. Dobra, gdzie jest nasz magazyn, bo zapomniałem. O, dobra, tutaj. Dobra, robimy sobie nowe spodenki. Dobra, najpierw zrobimy tak. Kilofix zrobimy. To podstawa oczywiście. Albo dobrze, nie, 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 nie. Ja prawie, prawie zapomniałem, bo mam zapasowy kilofik tam. Dobra, zrobimy sobie z tego, co mamy tutaj. Pyk, pyk. I pyk. Dobra, mam tu jeszcze tabliczkę jakąś. O, dobra. To sobie coś napiszemy tutaj. O. A, dobra, farma. Jak widzicie, magazyn już działa. Te główki to nie działają. Jakbyście krzyczeli, że to lucky bloki, te główki nie działają. Nie wiem dlaczego. U mnie jakoś to nie działa. Nie wiem dlaczego. Dlaczego mam Minecrafta nagle po angielsku? Tutaj. Epinga. Dobra, nieważne. Dobra, wszystko tu się zgadza, prawda? Dobra, moi drodzy, to se ten jakie lagi? To se naprawię. Jakie lagi są? To se naprawimy oczywiście potem, po odcinku, a ja bym teraz robił pokój, bo... Nie, nie w taki sposób. Ajajaj. Chwileczkę. Trzeba naprawić. Albo i nie. Dobra, zrobimy to. Chociaż... Dobra. Pyk. Dobra. Zróbmy to tak. To za chwilę sobie naprawimy. Na razie sobie możemy to tak zrobić. Pyk. Dobra. Robimy teraz pokój dla Olafa, dla Cichego i dla siebie. Dobra. Robimy, robimy. Ja chcę tak, żeby to było taka symetrycznie trochę, ale widać, że już się nam to nie uda. Na sam początek chyba. Chcę oczywiście zrobić już tutaj. A, okej. Myślałem, że ktoś schodził po drabince. Mamy z tego Lucky Blocka, ale on nam nic nie daje. Właśnie, coś się popsuło. To sobie trochę przybliżę mikrofon. No, okej.
A, dobra. Lecimy, lecimy. Najemy się. Trochę ziemniaczków mamy, także na spokojnie myślę. Dobra, lecimy, lecimy. Jakie lagi. Ja nie mogę. Nie jestem dzisiaj przygotowany. Albo internet mi robi jaja, albo coś jest z serwerem nie tak, bo masakra, masakra, po prostu masakra. O, dobra. Lecimy dalej. Lecimy dalej. Lecimy dalej, lecimy. Dobra, na razie wykopujemy sobie takie o, taką górkę. Pyk, pyk. Nie górkę, przepraszam, tylko taki tunel bardziej. Lecisz, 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 lecisz. Pyk, pyk, pyk. Jeszcze mam pomysł, jak tu zrobimy taką kafeterię, jakbyście wiedzieli, co to Among Us, to tak. Zrobimy taką wielką kafeterię. I to będzie moim zdaniem najfajniejsze. Tylko sobie weźmiemy tutaj. Wiem, że to troszeczkę niszczenie terenu, ale kto nam zabroni, tutaj i tak będzie. Tu i tak będzie ten. Oj. Dobra. Pyk, pyk, pyk. Coś tu jeszcze jest? Nie, ale jeszcze jest tu. Pyk. Dobra, wziąłem. Dobra. Ejku, 15 minut, 7 minut już ten odcinek trwa, ale to szybko leci. W ogóle zauważyłem. Dobra, lecimy dalej. 54 level w kopaniu. Nieźle. Dobra, dawaj. Lecisz, lecisz, lecisz z tematem. Pog. Coś tam napisał na czacie. Okej. <laughs> Się rozgadali na tym czacie znów. A dobra, to jest ten sam. Dobra. Dobra, lecimy jeszcze dalej. Jeszcze głębiej to robimy, bo to nie ma sensu. Oj, ale ciemno. To chyba zrobimy sobie tylko tunel dzisiaj. Za chwilę mi się kilo skończy i będzie koniec nagrywania. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj szybko tutaj do craftinga. Robię sobie tutaj pyk. Oj. Gdzie mam to? O, tutaj mamy. Pyk. Pyk. Oj. Pyk.
Pyk i pyk. Ale internet mi robi... Oj, już to widzicie, ojej. Muszę się tak pokręcić w koło, bo słyszałem, że to działa. Ech, jak moja postać teraz wygląda, kręci się, patrzcie. Dobra, i trochę przestało, ale jednak ladży trochę. Jeszcze troszeczkę ten ladży, nie wiem dlaczego nawet. Może wy wiecie? Nie mam w ogóle modów wgranych. No tylko ten voxel map, to nie jest chyba mod w ogóle. Nie, może jest mod. Nie znam się na modach. Szczerze, ktoś mi to montował, zgadnijcie kto. Kto jest ze mną od początku, ten wie, kto mi to montował. Dobra, robimy sobie jeszcze to i będziemy powolutku kończyć. Jeszcze tak z 5 minut podziałamy. Dobra. Pyk. Ale to 5 minut minie, kiedy ten węgiel wykopię. Dawaj, dawaj. Dlaczego ten węgiel się tak wolno kopie? Zauważyliście to? Ciekawe. O, jeszcze tu jest ten. Ciekawe. O, z chęcią sobie weźmiemy jeszcze żelazo. Ale z chęcią. Naprawdę z chęcią. Dobra, dawaj, dawaj mi tutaj to żelazo. Bo mamy mało żelaza. Strasznie mało mamy żelaza. Nie wiem dlaczego. A mieliśmy tyle, kupę żelaza mieliśmy. Co mi wyleciało? Nie wiem, co to mi wyleciało, szczerze. Dobra, lecimy, lecimy. Kurczę blade. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Jeszcze z 3 minutki. Dobra. Pyk, pyk, pyk. Szybko lecimy, lecimy, lecimy. Pyk, pyk, pyk. Pyk. Ojej, dobrze, już skończyliśmy. Jeszcze tu jest. Dobra. Dobra. Okej. Ale co ja zrobiłem? Jeszcze powiększamy to. Jeszcze, jeszcze. Dobra. Dawaj, dawaj, robimy to. Robimy, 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 robimy. Dobra. Pyk, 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 pyk. Cichy teraz patrzy i się śmieje, co ja robię. A to mój drogi, robię teraz pokoik dla nas. Oddzielne pokoje. Żeby nam się fajnie żyło. Ty tam jakąś platformę robiłeś, widziałem na odcinku. Okej.
Dobra, mam mniej więcej wizję, jak to ma wyglądać. Dobra. Dobra, ale moi drodzy, już za chwileczkę kończymy. Także chwileczkę, bo ja już się pogubiłem. Robimy to w taki sposób. Jeszcze tutaj dwa sobie klocki. Tutaj pyk, tutaj pyk. Okej, o, znów lag. Pyk, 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 pyk. Dobra, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Pamiętajcie, żeby zostawić subeczka, lajkeczka, lajka i suba. Także co? Widzimy się już za 2 dni albo jutro. Trzymajcie się i dobrego dzioneczka wam życzę. Pa, pa!